Bartłomiej, niestety cztery sety walki z Treflem kończą się naszą przegraną. Chyba możemy czuć złość sportową, ponieważ czy w pierwszym secie, czy w czwartym mieliśmy swoją okazję punktową, mieliśmy przewagę, niestety to nam nie dało końcowo żadnego punktu.
No tak, myślę, że w sumie w całym meczu pogrążyły nas błędy własne, bo z tego co, co pamiętam, to w statystykach wyszło, że po dwóch setach mieliśmy dwadzieścia dwa błędy własne, czyli praktycznie oddaliśmy całego seta swoimi błędami, więc no, no niestety ciężko, ciężko z tyloma błędami wygrać, o.
Pogrążyły nas błędy, natomiast kiedy unikaliśmy tych błędów, kiedy prezentowaliśmy dobrą grę w ataku, to przyznasz, że mieliśmy swoje szanse i ten trzeci set pokazał chyba taką GieKSę, którą chcemy oglądać.
No tak, tylko szkoda, że tylko, tylko w tym jednym secie się to udało. No, powiedzmy tak, no w Gorzowie też, też graliśmy całkiem przyzwoicie. Tam nam się nie udało, troszeczkę nam nie sprzyjały okoliczności także. No a dzisiaj liczyliśmy jednak też na, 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 na coś, coś, coś większego niż jeden set, o.
Po trzecim secie wydawało się, że idziemy na tiebreaka, była to przewaga osiem dwa. Z czego według Ciebie wynikają to takie specyficzne przestoje, które powodują, że to, co sobie wywalczyliśmy, nagle gdzieś ucieka?
No tak, tutaj w tym czwartym secie było osiem dwa. Taki długi przestój, nie wiem, nie wiem na ile się skończyło. Potem było siedemnaście piętnaście bodajże dla nas i Gdańsk się pomylił dopiero przy dwadzieścia dwa i osiemnastym punkcie dla nas, tak więc no to są, to są błędy i nie wiem, nie, nie potrafiliśmy tam w tych ustawieniach akurat sobie poradzić też dokładnie z przyjęciem, no i potem w konsekwencji tego z atakiem.
Kolejne wyzwanie ligowe w Bełchatowie. Jest jeszcze trochę czasu do tego meczu, także chyba czy zerujemy głowy, czy raczej wyciągamy wnioski i długo analizujemy ten mecz. Jak to będzie wyglądało?
Myślę, że to i to, no, nie pozostało nam za dużo czasu na, nie wiem, rozmyślanie tylko co i tak, tylko trzeba to wszystko po prostu naprawić jak najszybciej, no bo liga nam ucieka.